Ostatni temat. Przerobić robota. Czyli co? Czyli każda powłoka musi mieć pełne pokochanie i wybaczenie. Pokochanie siebie i innych powłok. Pewnie i własnych, i cudzych. No jasne, że tak. Ale od czego zacząć? Hmm, może od emocji? No dobra, zacząć, przerobić. Niby wiem co i jak, ale jak się do tego zabieram, to okazuje się, że koniecznie przykład jakiś by mi się przydał. Bardziej wiem, jak ta niesubordynacja emocjonalna się objawia. O, na przykład przed laty, gdy już coś niecoś wiedziałam i starałam się być poprawna, zdarzały się sytuacje takie jak ta. O, sąsiad kosi trawę u siebie, taką starą, krztuszącą się kosiarką. Męczy się z nią, aż klnie pod nosem. Mój poprawny umysł rozumie, że sąsiedzi nie są bogaci i mają to, na co mogą sobie pozwolić. Jest okej, zrozumiałe. I nagle słyszę komentarz. Dziady jedne. Ech, aż się obejrzałam. Jakby to ktoś obok stojący powiedział. Ale tak naprawdę to przecież wiem, że to jakiś głos we mnie. I zaczynam się delikatnie czerwienić. No, wstyd mi, ale nie do końca rozumiem sytuację. Albo inne powtarzające się sytuacje. Patrzę na kogoś znajomego, lubianego, a tu czuję, że przez moje oczy patrzy ktoś jeszcze. I bezbłędnie kieruje mój wzrok na mankamenty stroju lub wyglądu, lub czego tamkolwiek. I bezgłośnie wyraża swoje poglądy. A ja czuję się jak, jak świnia, bo to koleżanka. I ja nie wiem, co z tym wewnętrznym paskudem zrobić, więc udaję, że go nie, że go nie dostrzegam. Ale uczucie niesmaku, jak smrodek, i tak się za człowiekiem snuje. Albo to ciągłe porównywanie się z innymi, bo ten jest lepszy, bo potrafi, a ja tak nie do końca. Bo tamten jest lepszy i lepiej postrzegany, a ja tak niekoniecznie. Lub wkradająca się czasem megalomania, czy poczucie wyższości. Fe, aż wstyd wspominać. Choć najczęściej odbierałam od innych takie dublowane, sprzeczne informacje. Ktoś do mnie coś mówi na głos, a zupełnie co innego wymyka się z okolic jego brzucha. I powstaje bardzo dziwna, niezręczna sytuacja, bo nie wiadomo, na którą informację reagować.
Wiem, to brak akceptacji, a brak akceptacji to brak pokochania i wybaczenia. Pamiętam, że Zbyszek ciągle nam to tłumaczył. Jak będziesz w pokochaniu i wybaczeniu, to jest cisza. Nic cię nie rusza. Nawet do głowy ci nie przyjdzie, by spojrzeć na kogoś krytycznie. Jeśli wybaczyłeś, to wszystko. Nawet i to, co ci mogą zrobić w przyszłości. Ty to po prostu rozumiesz. Bo pokochanie i wybaczenie polega na zrozumieniu właśnie. Zrozumieniu. No niby wiem, ale czasem potrzebuję to sobie odświeżyć. No dobrze. To znaczy, że mam tylko o tym pamiętać. Pamiętać, w jakim świecie żyjemy, co na nas działa, że te wszystkie programy, egregory, projekcje, panowie tego świata, śniący i zło, które zmusza do zachowań niegodnych człowieka. No i to cała ta reszta. Ale to są powszechnie znane sprawy. Więc skoro ja już rozumiem, to patrząc na czyjeś zachowanie, nie dziwi mnie. Nie wytrąca z równowagi. Nóż w kieszeni też mi się nie otwiera. Akceptuję. Hmm, taki świat. Nie musi mi się to podobać i nie podoba, ale wiem, że tak jest, że te osoby nie są świadome, nie wiedzą, jak powinno być. Choć większość czuje w sobie, że to nie tak, że chciałyby inaczej, ale nie wiedzą jak. Hmm, póki co robią jak wszyscy. Więc muszę tylko pamiętać, że ten ktoś drugi to nie wróg, tylko ja w pomnożeniu. To jakby kawałek mnie, tylko wyświetlany w całości. Kawałek mnie z przeszłości, kiedy byłam na tym właśnie poziomie rozwoju. Patrzę na tego kogoś i zaczynam się uśmiechać, myśląc sobie: ojej, to taka ja, gdy jeszcze nic nie kumałam, a wydawało mi się, że już wszystkie rozumy pozjadałam. I naprawdę do głowy wtedy nie przyjdzie, żeby to to skrytykować albo z wyższością spojrzeć. Nawet niczego nie próbujesz tłumaczyć, bo wiesz, że na ten moment to nie ma sensu. I tylko patrzysz z zachwytem i cieszysz się, że toto będzie takie samo jak ty teraz. Dokładnie takie. Tylko daj mu trochę czasu. Albo widząc kogoś takiego jak nasz starszy brat, to stoisz i patrzysz i znowu się uśmiechasz i znowu się zachwycasz, bo wiesz, że dziś do pięt mu nie sięgasz, ale nie ma w tobie zazdrości ani poczucia winy. Ty się cieszysz, że też taka będziesz, wspaniała, mądra, sprawcza, bo on jest świadectwem, bo on sobą zaświadcza, że i ty będziesz taka sama.
bo jest tobą w pomnożeniu, ale w przyszłości, może już niedalekiej, i skrzydła ci rosną, i świat staje się piękny, a ty szczęśliwa. Poproszę Ojca i wszystko, co nas wspiera, by mi w tym pomogli. A ja będę się starała patrzeć na wszystko w zachwycie, z nadzieją, że tak już mi zostanie na zawsze. Bo na skalach wychodzi, że to w stu procentach możliwe. Do miłego następnego albo następnej powłoki.